Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Oskar i jestem Community Managerem projektu Flat for Flip. A w tym krótkim wideo instruktażowym pokażę Wam, jak krok po kroku dokonać zakupu NFT z naszej kolekcji Flat for Flip podczas tak zwanego mintu, czyli przedsprzedaży naszej kolekcji, która ma miejsce już w ten wtorek, 31 maja o godzinie 16. Jest to druga część z pełnego instruktażu, który został nagrany już wcześniej przez Marcina, ponieważ pierwszą podstawową rzeczą, o jaką powinniście zadbać, aby w ogóle mieć możliwość zakupu naszego NFT, jest założenie portfelu MetaMask. Jest to bardzo proste, zajmuje dosłownie kilka minut, a Marcin o tym nagrał film na naszym kanale, na naszym oficjalnym kanale YouTube Flat for Flip. Jest to ten oto film, czyli jak założyć portfel MetaMask. Polecam najpierw się z tym zapoznać, a później wrócić do tego wideo. Tak więc pierwszym krokiem jest dokonanie zakupu kryptowaluty Ethereum, jeżeli takiej nie posiadacie. W tym celu należy użyć jednej z najbezpieczniejszych, najbardziej sprawdzonych i najpopularniejszych giełd kryptowalutowych. Jedną z takich giełd jest Coinbase, tak więc polecam udać się na coinbase.com i jeżeli nie macie jeszcze założonego konta na Coinbase, wystarczy uzupełnić kilka prostych kroków. Pierwsze imię, nazwisko, e-mail, stworzyć sobie hasło, utworzyć konto. Następnie Coinbase poprosi o weryfikację waszej tożsamości. Jest to całkowicie normalne. Będziecie musieli podać prawdopodobnie dowód lub paszport lub prawo jazdy. Ta weryfikacja trwa kilka dosłownie minut i jest bardzo prosta. Tak więc no jest to wymagane, żeby móc dokonywać zakupów kryptowalut. Ja teraz pozwolę sobie wstrzymać to wideo, zalogować się do swojego konta i przejdziemy dalej. Ok, jesteśmy już zalogowani do naszego konta Coinbase. Teraz należy dokonać zakupu kryptowaluty Ethereum, klikając w niebieski przycisk kupno, sprzedaż. Tutaj wybieramy kryptowalutę Ethereum. Pamiętajcie, że cena zakupu jednego naszego NFT w przedsprzedaży to 0,2 Ethereum, więc upewnijcie się, że zakupicie odpowiednią ilość Ethereum, tak aby wystarczyło Wam na zakup jednego czy też więcej NFT z naszej kolekcji. Tak więc wpisujemy tutaj kwotę, którą wyliczycie sobie odpowiednio wcześniej. Będzie to na przykład 2000 euro. Następnie klikamy w podpunkt kupna i zatwierdzamy tylko dane kupno, dany zakup. Ok, w tym momencie ja już sobie wcześniej dokonałem zakupu kilku kryptowalut. Mamy tutaj dokładnie 0,22 USD Ethereum, które w tym momencie należy przesłać na wcześniej utworzony właśnie portfel MetaMaska. I teraz, aby tego dokonać, klikamy sobie wyślij, odbierz. Ok, w celu wysłania kryptowaluty Ethereum na nasz portfel MetaMask, z którego następnie dokonamy zakupu NFT kolekcji Flat for Flip, należy zlokalizować nasz adres naszego walleta. Tak więc jeszcze raz odsyłam ponownie do filmu, w którym Marcin wyjaśnia, jak założyć taki portfel. Natomiast tutaj otwieram sobie tylko wtyczkę w Chromie i klikam na mój adres, aby go skopiować. Znajduje się on tutaj, adres mojego portfela MetaMask. Kopiuję go, wrzucam go tutaj, wybieram kryptowalutę Ethereum, następnie daną kwotę, w tym celu niech będzie to 0,5, tylko w celach prezentacyjnych. Wklejam ponownie adres portfela, jakaś wiadomość opcjonalna i wysyłam. Potwierdzam. I jak już pewnie się domyśliliście, musieliśmy wpisać kod transakcji w celu potwierdzenia, że to my. I teraz czekamy, tak jak widnieje informacja, ta transakcja zwykle trwa mniej niż 10 minut, tak więc dajmy sobie trochę czasu, aby dane Ethereum wpłynęło na nasz MetaMask. Ok, tak więc po tym, jak już Ethereum napłynie do naszego portfela MetaMask i transakcja się powiodła, jesteśmy gotowi, aby dokonać zakupu NFT bezpośrednio na naszej stronie. I tutaj chciałbym podkreślić, że sprzedaż czy też mint naszej kolekcji będzie miał miejsce tylko i wyłącznie na naszej oficjalnej stronie internetowej. Wystrzegajcie się wszelkich podejrzanych linków, a jeżeli nie jesteście ich pewni, po prostu sprawdźcie, uwiarygodnijcie to, wchodząc na nasz Twitter czy też oficjalny Discord. Tam znajdziecie oficjalny link do naszej strony internetowej. Jest to flatforflip.com. I teraz tak. W tym momencie widnieją tutaj jeszcze dwa przyciski, które w dniu mintu nie będą już widoczne. Pojawi się za to jeden tak samo czerwony przycisk w języku angielskim mint, w języku polskim będzie to bodajże mennica. I teraz tak, po naciśnięciu przycisku mint zostaniemy przeniesieni do strony mintowania. Wyboru języka w języku możecie dokonać tutaj. Jeżeli preferujecie język polski, wystarczy kliknąć tutaj. Zapoznajcie się z tym z treścią tutaj.
I pozostaje nam tylko dokonać wyboru ilości zakupu NFT. Jak wiemy, w większości przypadków będzie to 10, tak więc wpisujemy liczbę i klikamy przycisk mennica. Ja już dokonałem wcześniej zakupu, więc wyświetli mi się komunikat, że osiągnąłem maksymalną możliwość zakupu na dany portfel tego NFT, ale jak sobie zobaczycie tutaj, transakcja się powiodła i jestem posiadaczem 10 NFT Flat for Flip. Mam nadzieję, że ten instruktaż pomoże Wam przygotować się do tego mintu odpowiednio. Jeżeli natomiast wciąż będziecie mieli jakieś wątpliwości czy pytania, śmiało piszcie do nas, czy mailowo, czy na naszym Twitterze, czy też poprzez nasz oficjalny Discord lub Telegram. Tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Cześć!